Van.
No. Tutaj od tamtej kratki tam aluminium. Tutaj wyjęte rurki spośród, z pośrodku rurki filtr i po filtrze resztki. A i bud- budowa tej lodówki to tu kompresor pompował. Przez te kratki przechodziło, szło do filtra, z filtra do tej sprężynki, a ze sprężynki poszło tutaj do tej kratki aluminiowej, wracało powietrze i do kompresora z powrotem. No, więc teraz tu prawie miedziana rura. Tu obłamujemy. Obłamane. Tutaj. No, i wyleciało. Nie widać, ale tu wylatuje. Jeszcze praca. Mogę podłączyć, pokazać. O, praca po rozcięciu. No i tu już będzie koniec tego kompresora. Rozwalamy go. Wyjmuję całą elektronikę. Pauza. Teraz praca kompresora bez sprężyn. No, nie różni się zbytnio. Ale w lodówce to zawsze ma jakieś tam znaczenie. Jeszcze ciekawiło mnie, co się stanie, gdybym zagiął tutaj tak rurkę. Troszeczkę, tylko troszeczkę. Proszę bardzo, troszeczkę zagięte. Nic się nie dzieje. Powietrze ulatuje. Gdzieś tutaj, o. Dobra, wyjmujemy go i zobaczymy sobie pracę na zewnątrz. Po wyjęciu, tak w ogóle wyjęciu. Pauza. A i tak w ogóle, kurde, ostrość nie łapie, ale dobra, to i tak chciałem powiedzieć. To jest rozbiórka całej lodówki. Ile miedzi i aluminium z całej lodówki. No, tutaj już jakaś blacha. Tu miedzioszka. Tu teraz kompresor, tam jeszcze termostat do rozbiórki. I kable, ale to chyba zostają, nie wiem jeszcze w sumie. No, dobra, wyjmujemy go. Proszę bardzo, wyjęty.
Czyżby się spalił? Włącza się i wyłącza, tak jakby termik, termik się włącza. Tu. Ale nie wiem w sumie. Podłączę jeszcze raz. Włączy, wyłączył termik. No termik, ktoś tu problemy. No. No i rozbieramy chyba go. Oddzielę teraz tutaj to, co wyjmę. Więc pauza. Dobra, teraz wykręcamy stojan. Najmniejszy stojan, jaki miałem, chyba to jest. Ale może będzie na szerokość trochę większy, ale wątpię. Ale najmniejszy. Ważne, że niech będzie sobie już mały, ale ważne, że będzie w nim miedź. Chyba, bo nie sprawdzałem, ale musi być. Nawet nie sprawdzam. Musi być miedź. Wykręcam go, pauza. Tutaj jeszcze chcę powiedzieć jakaś taka inna rzecz niż zwykle. A tej bolby w środku nie ma, co w ostatnim kompresorze była. Obejrzyjcie sobie film. Yy, tutaj wychodzi powietrze, a tutaj zawsze w tym jednym wchodziło. A gdzie jest wejście? Tu jest wejście. I co oto to jest? Oto. Coż to to jest? Odkręcimy sobie na filmie. Uwaga. Nie odkrę... Albo odkręcimy jednak. To jest, nie wiem, jakiś przepuszczacz powietrza, że tu się zamyka, tam otwiera. Coś to jest. No, chyba mam rację. Tutaj jest dziurka. Powietrze wchodzi. O, tu odkręciłem jeszcze. No, stary, dobry kompresor był, tylko zardzewiały i na rozbiórkę dlatego. Wszedł. Kurde, rurka mi przeszkadza ta. Dobra, tutaj takie coś, jakieś bolce, pierwszy raz widzę bolce tu. I tłok. W bardzo dobrym stanie silnik i tłok. Ostatnio wtedy nie mogłem, w tym momencie co tako było, nie mogłem ruszyć tym, bo silnik się zatarł. Tam było w filmiku, mówiłem o tym. Dobra, ja tu sobie poodkręcam te wszystko. Jeszcze pokażę, co w sumie pod tym jest, bo może kogoś to ciekawi.
Pusto. I pod drugim. Pauza, zaraz pokażę. No i tak ogólnie w tych dziurkach tutaj odkręciłem, o tak wyglądało to, tu powietrze po prostu wychodziło. Tutaj oleju pełno jest, bo olej tam od dołu jest zasysany przez tą dziurkę, widać tu, tak, tą dziurkę. Jest wywalany na przykład tutaj i on wpada do tłoka i on uszczelnia tłok. W tłoku nie ma żadnej uszczelki, nawet później wyjmę i to pokażę, że nie ma. Ale pierwszy raz w ogóle się spotkałem, że tutaj oddzielnie będą jakieś takie, no że tak, tak dziwnie skonstruowane, jakoś inaczej niż zwykle. A tutaj wchodziło powietrze, tu się kompresuje i tu wychodzi jakoś oleju pełno wszędzie, do słoiczka zlewamy. No i to jest chyba żeliwo to w ogóle. Zrobimy sobie testinga żeliwa, proszę bardzo. No a ja kawał stali jeszcze kiedyś dawali zamiast aluminium. No, wyciągamy miedź teraz. Tyle na razie. Jest jeszcze z tamtej rury, tam od termostatu ten kijek jeszcze chyba. No i tak wygląda rozbiórka całej lodówki. To zostawiam tutaj starter, jak kogoś ciekawi. Taki o. No i tu termowyłącznik i takie o kable. Dobra, pauza. Wykręcam wszystko i stojan pokażę zaraz. Stojan. Wcinamy zaraz, dziadek mi obetnie połowę. I jest miedzie, miedź.
Co?